Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami czytanie dla zodiakalnych koziorożców na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przygotowałam dla Was, drogie koziorożce, The Muse Tarot i Talię Życie z aniołami. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie zgodnie z najwyższym dobrem dla mnie podczas czytania i proszę, by Wasze wyższe ja również Was prowadziły, gdy będziecie oglądać to czytanie, również z Waszym najwyższym dobrem. No to zobaczmy, kochani, co dla Was na wrzesień mają aniołowie. Jakie przesłanie, wskazówki, informacje. Co dla koziorożców na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co dla koziorożców? Koziorożce, co dla Was mają aniołowie? Pokój. O proszę. Spokojna energia pokoju. Już patrzymy znaczenie tej karty. Pokój jest boską częścią nas samych. Sprawmy, aby pokój mógł z nas emanować, tworząc nową ziemię pokoju, miłości i harmonii. Przez pokój osiągamy miłość, a przez miłość osiągamy harmonię. Tworząc wewnętrzny pokój, tworzymy rzeczywistość wypełnioną miłością i harmonią, która jest pierwotnym stanem Matki Ziemi. Przez pokój tworzymy jedność z Bogiem i aniołami. <clears throat> Jeśli czujemy złość w sobie, pozwólmy jej opuścić nasze serce. Wówczas pokój wypełni naszą duszę i będziemy mogli zobaczyć przyczynę, która spowodowała naszą złość, bez emocji i ocen. Za każdym razem, kiedy jesteśmy źli na kogoś lub na coś, jesteśmy źli na siebie. Afirmacja na ten miesiąc. Jestem istotą pokoju, więc jestem wolny od złości. No, to zwłaszcza podejrzewam dla tych koziorożców, które mają tendencję do złoszczenia się. E, przypomina mi się, e, przypomniał mi się teraz, może, może sobie obejrzyjcie, bo przypomniał mi się film Dwóch gniewnych ludzi z Adamem Sandlerem i Jackiem Nicholsonem. Świetna komedia przy okazji. Nie wiem dlaczego, ale może tam coś dla Was jest, może coś Wam to uświadomi. Energia pokoju, wspaniała energia.
Warto też, oprócz tego, żeby przepracować sobie pewne rzeczy związane właśnie czy z, z, właśnie ze złoszczeniem się, z gniewem, ale też warto zapewnić sobie przynajmniej parę minut dziennie, bo ja wiem, że ludzie są, jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy zapr-, no, zapracowani bardzo często i nie zawsze, nie każdy ma możliwość większej ilości czasu, ale choćby dziesięć minut dziennie, choćby pięć, jakiejś takiej właśnie medytacji w tu i teraz, czy chociażby wracając z pracy gdzieś siąść na jakiejś ławeczce, na jakimś skwerku i przez chwilę pobyć w tu i teraz, zatopić się w chwili obecnej, bez, bez myślenia o tym, co było, bez myślenia o tym, co będzie, tylko tak jakby zatopić się w tym tu i teraz. To daje właśnie też takie poczucie spokoju, opadają z nas emocje, więc e, zwróćcie, kochani, na to uwagę. A zobaczymy, w jakim kontekście to się pokaże w czytaniu dla Was na wrzesień. Co dla naszych kochanych koziorożców. Wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jakie energie, jakie potencjały dla Was, nasze kochane koziorożce słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Co dla Was? Koziorożce, wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Główna energia, dziesięć mieczy. Przeszłość, dziewięć buław. Przyszłość, dziewięć kielichów, super. Co będzie Wam pomagać? Piątka denarów. Co może przeszkadzać? As buław. I rezultat albo rada, trójka buław. Bardzo ładne energie. Z przełożenia mamy muzę emocji, czyli króla kielichów. Okej, no dobra. Kochani, zaczynamy od tego, że główną energią jest dziesięć mieczy. dziesięć mieczy mówi o tym, że prawdopodobnie jest jakaś sytuacja, sprawa, może relacja, coś dla Was ważnego, co postanowicie odpuścić sobie, zakończyć, zamknąć. Być może to może być coś, co długo przez Was było próbowane. Być może to było już takie żmudne, być może to już toczyło się już tak bardzo ciężko. Więc może, może niektórzy na przykład postanowią zrezygnować z czegoś, co było zbyt dużym już obciążeniem. Może y, Albo, albo jakaś, znaczy, znaczy tak jak mówiłam, więc to mogą być jakieś sprawy zawodowe, może jakaś coś w firmie na przykład próbowaliście wdrażać albo w swojej pracy i kosztowało was to bardzo dużo energii, czasu i tak dalej. Tu dziesięć mieczy mówi o tym, że uświadomicie sobie jakieś takie błędne koło w tym wszystkim i po prostu postanowicie, stwier- czy stwierdzicie, że nie ma sensu na przykład inwestować w to dłużej. To może też być jakaś relacja. To, to może być też coś takiego, co wam ten pokój burzy. Prawda? Więc to może być osoba, to może być jakaś sytuacja, to może być ciągłe ratowanie czegoś, co już tylko generuje jakieś straty, nie przynosi żadnych korzyści. Więc yy, takim wyzwaniem w tym miesiącu, żeby ten pokój też osiągnąć, a osiągniecie go, bo też widzę po kartach przyszłości. Yy, tutaj, tutaj jest naprawdę szansa na taką dużą ulgę w momencie, gdy sobie odpuścicie coś. Gdy w końcu powiecie basta, <laughs> po prostu, już wystarczy. Już za dużo w to zainwestowałem, zainwestowałam, prawda? A nie przynosi to korzyści. Więc yy, warto będzie po prostu to z tego zrezygnować, odpuścić, yy, zamykając jednocześnie jakiś etap w danej sprawie, sytuacji, czy zawodowej, czy prywatnej. Yy, Myślę, że też tutaj taką podpowiedzią dla Was jest piątka denarów na pozycji, co Wam będzie pomagać. Z jednej strony piątka denarów radzi, żeby też zwrócić uwagę na pomoc innych, bo jest to karta właśnie związana też z troską o innych, między innymi o, o, o osoby, które są w gorszej sytuacji. Więc może tak być, że będziecie być może potrzebować jakiegoś takiego wsparcia kogoś, kto pomoże Wam też po prostu przejść przez etap jakiegoś zamykania czegoś, prawda? Zakończenia czegoś. Ale piątka denarów też informuje, żeby przestać wrzucać swoją energię, czy to będą pieniądze, czy wasz czas, czy y, zaangażowanie i tak dalej, wszystko w taką czarną dziurę, którą jest piątka denarów. Piątka denarów jest otchłanią, która po, może pochłonąć y, po prostu wszystko tak naprawdę. Y, I nie warto y, w, po prostu w to inwestować. Więc jeżeli już, to tylko otoczyć troską to, co jest, żeby, żeby po prostu ruszyć do przodu, żeby po prostu przebudzić się. Tutaj jest szansa na wyjście, prawda? To jest fajnie na tej karcie to pokazane, że te energie prowadzą tutaj przez tą bramę. Można stamtąd wyjść, ale trzeba się po prostu też obudzić i uświadomić sobie, że nie można zagnieżdżać się no, w miejscu, w którym, w którym nie ma perspektyw, prawda? Albo w sytuacji, w której nie ma perspektyw. Więc to sobie trzeba uświadomić. Co wam może, co wam może przeszkadzać. Tutaj mamy kartę Asa Buław i As Buław, on tutaj się pokazuje w negatywie. Więc to jest, As, As Buław w negatywie przestrzega przed wszelkiego rodzaju opóźnianiem, przed zwlekaniem z podjęciem decyzji. Też przestrzega przed takim właśnie udawaniem, że nie wiadomo, no jakby to powiedzieć, takim rozpraszaniem energii, o coś, coś w tym stylu. Tu tak naprawdę trzeba zadziałać szybko, konkretnie w danej sytuacji. A As mieczy, on tutaj z jednej strony mówi, czego nie robić, czyli nie opóźniać, nie zatrzymywać, nie, nie przekładać sytuacji, na przykład, że jutro się tym zajmę, pojutrze się tym zajmę, a w środku nerwówka, prawda? Więc tutaj też jeśli chodzi o inne osoby, As Buław będzie tutaj przestrzegał przed takim zawierzeniem ślepym danym osobom też. Tutaj na to trzeba też będzie uważać. Kochani, w karcie przyszłości, w momencie, gdy rzeczywiście będzie taka sytuacja, że coś za sobą zamkniecie, odpuścicie, zakończycie jakiś temat, to w karcie przyszłości jest dziewiątka kielichów, a dziewięć kielichów jest, jest, to jest karta spełniająca życzenia. Czasami tak jest też, że w momencie, gdy odpuszczamy, to spełnienie przychodzi nie wiadomo z której strony. Czyli może się okazać, że sposoby, które do tej pory były wykorzystywane, to nie były dobre sposoby na realizację czegoś, więc też tu może się to pokazać właśnie, właśnie w taki sposób, że jakaś realizacja może przyjść zupełnie z innej strony. Może to może być, może przyjść w postaci zupełnie pojawie, pojawienia się zupełnie nowej osoby. Może przyjść w postaci realizacji tego, o czym myśleliśmy, na przykład jeśli chodzi o sprawy jakieś zawodowe, jakieś inne. Może się okazać, że może się pojawić zupełnie nowa, lepsza oferta. W każdym razie dziewięć kielichów oznacza komfort i taką ulgę, taką prawdziwą ulgę po różnych trudnych wydarzeniach, po takim właśnie ciśnięciu dosyć dużym w jakiejś sprawie.
To jest też osiągnięcie spokoju. Zobaczcie, ona tutaj lewituje, medytując wśród kryształów. Piękna karta. To jest takie uniesienie do góry. Do tego tu jest lampa Aladyna spełniająca życzenia, prawda? Więc to też. Myślę, że ważną rzeczą jest też tutaj, żeby nie tracić z oczu swoich marzeń, tylko odpuścić dotychczasowe sposoby realizacji i być może osoby, z którymi realizujemy te marzenia. W rezultacie jest trójka buław. Świetna karta. To są szerokie horyzonty. To jest postęp, to jest ta dalekowzroczność, prawda? Pewność siebie. To jest też trzymanie ręki na pulsie, prawda? To jest oczekiwanie sukcesu i to, że ten sukces do nas przychodzi. Bardzo dobra karta. Bardzo dobra karta. I ten sukces do Was przyjdzie. Ja myślę, że on też tutaj jest okraszony tym pokojem, spokojem, takim zrównoważeniem, które, o którym mówią właśnie aniołowie. To jest też tutaj, myślę, że, że, że to właśnie ta energia pokoju, wprowadzenia tej równowagi pokoju do życia poprzez odcięcie tego, co <clears throat> tylko powoduje właśnie napięcie, presję, prawda? Powoduje też konflikty wewnętrzne różnego rodzaju. Prawda? To w, w tym momencie, gdy spojrzymy na siebie tutaj z pozycji króla kielichowego, kochani, ja mam takie poczucie, że ten król kielichowy to jest taka wasza postawa w tym miesiącu. Oczywiście to też może być jakaś konkretna osoba, która może być dla was pomocna w tym miesiącu, czyli ktoś spod znaków wodnych, ryby, rak, skorpion, ale też jako energia może mówić o takim spojrzeniu na siebie, na swoje sprawy, na y, sytuację, w której jesteście, z punktu właśnie takiej dojrzałej miłości. Bo y, król, y, król kielichów jest właśnie taką dojrzałą, wspaniałą miłością. To jest ktoś, kto potrafi właśnie przytulić ramieniem, ktoś, kto jest, jest po prostu oazą spokoju tak naprawdę. Kto może cię ukołysać jak woda. Więc może tak być, że czasami są takie sytuacje, gdzie gdy zrobimy to takie ostre cięcie, gdy odsuniemy się od jakichś złudzeń, to wtedy ta przestrzeń, która się pojawia, ten spokój, który się pojawia, te nowe możliwości, które się pojawiają, mogą, mogą właśnie otworzyć was na nowe, wspaniałe życie.
To jest takie podejście do siebie z miłością. To jest ta miłość do siebie, o której tak często mówię w moich czytaniach, ale bardzo naprawdę warto czasami, no, znaczy myślę, że codziennie warto, nawet nie czasami, ale zwłaszcza w takich sytuacjach, gdy czasami walimy, jak to się mówi, głową w mur, prawda? Gdy są trudne sytuacje, gdy jest to napięcie. Czasami właśnie warto pomyśleć o tym wszystkim z przestrzeni serca, tak jak król kielichów. I sobie zadać pytanie, po co mam się z tym wszystkim szarpać? Czy to wszystko jest tego warte? Czy, czy nie lepszy byłby dla mnie właśnie pokój, takie rozprężenie, puszczenie tych złości, tego napięcia całego. Tutaj karty, yy, karty i aniołowie yy, pokazują, że ten miesiąc nauczy Was nie pakowania się w rzeczy, które w jakiś sposób nawarstwiają się i nie dają rezultatu. Nie dają takiego efektu, jakbyście chcieli. To jest szansa właśnie na umiejętne takie odpuszczenie sobie tego. Albo się, jakichś spraw, albo osób też, tak jak mówię, bo to różnie może być. Takie postępowanie będzie dla Was w tym miesiącu korzystne, bo będzie otwierać nowe przestrzenie, w których będzie, się, będzie mogło pojawić się dużo większe spełnienie, które już tutaj do Was idzie. Pozdrawiam serdecznie, drogie koziorożce. Trzymajcie się ciepło. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego na wrzesień. Niech otwierają się dla Was najlepsze rzeczy i niech ta lampa Aladyna, potrzyjcie ją <laughs> swoim spokojem, swoim pokojem wewnętrznym, a wtedy te marzenia też będą się spełniały. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!